Naszych podróży po regionach nastąpił po wakacjach ciąg dalszy. W podróż, tym razem do Górnego Śląska, 12 września wybraliśmy się wspólnie z bajtlami klasy trzeciej ze Szkoły Podstawowej w Piekoszowie oraz z Bolkiem i Lolkiem.
To już drugie spotkanie w ramach projektu Książka moim przyjacielem. Dziś odwiedziliśmy Górny Śląsk. W naszym spotkaniu brały udział dzieciaki ze szkoły podstawowej w Piekoszowie.
Górny Śląsk przede wszystkim kojarzy się z górnictwem. Dlatego też odwiedził nas górnik Tadeusz Walas, który opowiedział o swojej pracy i elementach munduru górniczego. Po wysłuchaniu tych ciekawostek przyszła kolej na pierwsze z zadań, jakie dzieci musiały wykonać. A mianowicie na kartce papieru w grupach za pomocą węgla rysowały goszczącego na wydarzeniu górnika. Jak wiemy, praca górników była ciężka, dlatego też musieli jeść dania kaloryczne i sycące, a najbardziej znaną potrawą na Górnym Śląsku są kluski śląskie.
Jedną z tradycji Górnego Śląska jest oczywiście gotowanie. Gotowanie potraw bardzo sytych. Dziś z dzieciakami przygotowaliśmy kluski śląskie. Dzieciaki były zachwycone z tego pomysłu, ponieważ mogły same te kluski wykonać, po czym skosztować tych klusek.
W trakcie wędrówki po Górnym Śląsku łączyliśmy się również online z dyrektorem Muzeum Wsi Opolskiej Jarosławem Gałęzą, który zdradził nam największe ciekawostki związane z tym regionem. Nie obyło się również bez śląskiej muzyki i nauki tańca. Zawitała do nas pani Aurelia Gala, która wykonała dwie śląskie pieśni ludowe.
Przez szeroki świat, prowadź mnie dróżko, przez szeroki świat. Znajdę tam innego syneczka miłego, co mi będzie rad. Znajdę tam innego syneczka miłego, co mi będzie rad.
Było również trochę śląskiej gwary, wyliczanki, klaskanki, z którymi dzieci znakomicie sobie poradziły.
Bardzo dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Dziękujemy za bardzo pouczające i ciekawe zajęcia o Górnym Śląsku. Bardzo tu dziękujemy paniom za zaangażowanie, za piękną pracę. Dzieci były zainteresowane, na pewno bardzo dużo się nauczyły. Dzieciaki, powiedzcie, o jakich miastach uczyliśmy się dzisiaj?
Tarnowskie Góry, Katowice, Wisła, Częstochowa, Chorzów, Zabrze, Bielsko-Biała, Cieszyn, Ogrodzienie.
Mamy nadzieję, że uczestnicy dobrze się bawili, a Bolek i Lolek sprostali zadaniu i udowodnili, że Śląsk jest wyjątkowym regionem naszego kraju.
Dziękujemy za kluski śląskie!